Wiadomości Państwa Piesto. Ja nazywam się Daniel i jak zwykle mam dla Was trzy szokujące, szalone, wspaniałe wiadomości dotyczące rynku nieruchomości, biznesu i inwestycji. A być może na końcu tych wiadomości będzie bonus, więc zostańcie do końca. Pierwsza wiadomość jest taka, że Holandia wprowadza zakaz kupowania mieszkań na cele inwestycyjne. Jak podaje strefa inwestorów, Holandia wprowadzi zakaz kupowania mieszkań w celach inwestycyjnych. Kontrowersyjne prawo wejdzie w życie od stycznia w Amsterdamie. Tak naprawdę, jak przeczytałem artykuł, to okazuje się, że jest to wprowadzane w części miast, a właściwie w części dzielnic, w części miast, czyli nie w całej Holandii. Mimo wszystko nastroje w Holandii panowały takie, że było coraz więcej sprzeciwu wobec inwestorów, którzy kupowali na najem. Ciekawe jest to, jak podaje tutaj strefa inwestorów. Niedawno w Amsterdamie miało miejsce protest. Tysiące mieszkańców tego miasta wyszło na ulicę z transparentami „Domy dla ludzi, nie dla zysku”. Czy transparent jest tak mały jak moja szansa na mieszkanie? Jest to największy tego typu protest od długiego czasu w Holandii. No mają trochę lepsze hasła niż mieszkanie prawem, nie towarem, szczerze mówiąc, i w kółko to samo, więc to chociaż przynajmniej trzeba przyznać, że są kreatywni. Ja oczywiście jestem przeciwnikiem takich zakazów. Niech każdy sobie kupuje na takie cele, jakie chce i tyle. Wzrastająca liczba bezdomnych wcale nie musi być powiązana z tym, że, że nie można kupować drogich mieszkań, bo może da się na przykład taniej wynajmować dzięki temu, prawda? I jeszcze jak czytamy, jak informuje N O S, czyli Nederlandse Omroep Stichting, czyli takie stowarzyszenie mediów niderlandzkich, czyli holenderskich, czyli taki pub y, holenderski, to największe miasta w Holandii są zachwycone zbliżającą się zmianą prawną. No jeżeli ich, ich agencja prasowa podaje, że są zachwycone, no to, to muszą być zachwycone. Kolejna wiadomość. Skarbówka łatwiej zajmie nasz majątek w przypadku prowadzenia czynności sprawdzających albo kontroli. Jak czytamy w prawo kropka p l, dochodzi do zmian w prawie w ramach Polskiego Ładu, które pozwolą fiskusowi łatwiej zajmować ruchomości podatnika i rozporządzać nimi jako właściciel. Co ciekawe, te rzeczy będą podlegać zajęciu na dziewięćdziesiąt sześć godzin, czyli z tego co rozumiem, później trzeba będzie je zwrócić. Do tego istnieje, istnieją wyłączenia. W największym skrócie pierwsze wyłączenie jest takie, że jak się udowodni, że już się spłaciło to, no to takie żadne wyłączenie. Drugie, zwierzęta i ruchomości ulegające łatwemu zepsuciu, czyli jakieś jedzenie i tego typu rzeczy, rośliny może. I trzy, gdy ruchomości będą podlegały wyłączeniu lub zwolnieniu z egzek-, z egzekucji administracyjnej w przypadkach, o których mowa w ustawie. I tam jest mowa o tych wszystkich rzeczach, że tam siedemset sześćdziesiąt złotych nie można, że nie można rzeczy takich jak ciuchy, które ma się na sobie, obrączki, ordery i tak dalej. Więc to są takie dosyć standardowe wyłączenia. Trochę już się przyzwyczailiśmy do tego, że cały czas zaostrza się przepisy pod tym kątem, że coraz łatwiej skarbówce jest zajmować majątek. Zajęcie jest na dziewięćdziesiąt sześć godzin i nie przysługuje zażalenie osobie, która jest dłużnikiem Skarbu Państwa. Co jest ciekawe z dwóch powodów. Po pierwsze, na każdą decyzję administracyjną przypada zażalenie. Tak jest w Polsce. Więc jak skarbówka do, dokonuje takiej decyzji, to powinno być zażale-, zażalenie. To jest pierwsza rzecz. A druga, po co właściwie na dziewięćdziesiąt sześć godzin? No to zajmą na dziewięćdziesiąt sześć i muszą zaraz zwracać. To ja tego do końca nie rozumiem. Gdybyście mi powiedzieli, jakie to faktycznie ma konsekwencje, takie praktyczne, a nie prawne, to ja chętnie posłucham. Napiszcie w komentarzach. I kolejna łamiąca wiadomość. Prezes grupy Atlas powiedział, że jeżeli chodzi o materiały budowlane, to taniej nie będzie. Jak czytamy na stronie W N P kropka P L, tak właśnie powiedział prezes Atlasa, Paweł Kisiel. I od trzydziestu lat nie widzieli takiego wzrostu wszystkich kosztów i, y, transportu. Także to, to są główne powody. I te, jeżeli chodzi o te kłopoty z transportem, to myślę, że to jest kluczowe. No bo oczywiście, tak jak mówiłem kiedyś, ceny rosną, y, materiałów budowlanych, no bo rosną ceny nieruchomości i to jest powiązane. Ale oprócz tego to mamy wielki kryzys, jeżeli chodzi o łańcuchy dostaw z Chin. I ten kryzys póki co istnieje, ale on może za, za rok już nie istnieć i w związku z tym ceny cementu, ceny cegieł, ceny wszystkiego mogą nagle spadać. Wszystko wskazuje na to, że będą dalej rosły ceny materiałów budowlanych, słuchajcie. To jest bardzo ważna wiadomość. Zanim opowiem o wiadomości bonusowej, to słuchajcie, bardzo dużo z Was zapisuje się na szkolenie z działek. Jeszcze nie mieliśmy takiego zainteresowania. Wszystko wskazuje na to, że chcecie masowo inter-, inwestować teraz w działki, więc my robimy szkolenie czwartego grudnia i już jest dużo osób, więc wszystko wskazuje na to, że będzie to większe wydarzenie niż zwykle. Jeżeli chcecie wziąć udział w takim wydarzeniu, no to państwo piesto kropka p l i tam jest sklep i możecie zakupić je, do czego serdecznie zachęcam, zwłaszcza że liczba miejsc jest ograniczona. A teraz najważniejsza wiadomość dzisiejszego dnia. Dokładnie dziesięć lat temu Krystyna McCallum wyhodowała największego ananasa na świecie. Waży osiem przecinek dwadzieścia osiem kilograma i mierzy trzydzieści dwa centymetry. Już za tydzień wywiad z panią Krystyną. Żartowałem. To tyle na dziś. Zapiszcie się na szkolenie. Cześć!